OSP Szklarka Myślniewska już jest na trasie biegu sztafetowego. Już mamy za chwileczkę czwartą zmianę i tutaj będzie bieg między tyczkami. Idą na razie bardzo szybko i bardzo sprawnie. Mamy kolejną zmianę i na tej zmianie będzie musiał zawodnik przebiec przez równoważnie. I już jest przedostatnia zmiana i za chwileczkę będzie ściana. Idą na razie bardzo szybko. Ściana pokonana i za chwileczkę wszystko będzie jasne co do czasu, jaki uzyskają, bo już mamy ostatniego zawodnika, który w tym momencie dobiega do rozdzielacza, za moment będzie łączył, już połączył z nasadą wąż, a teraz przebiega linię mety z połączoną z wężem. W momencie jest wydawany rozkaz przez dowódcę. Już zajmują pozycje startowe zawodnicy reprezentujący gminę i miasto Ostrzeszów, jednostka OSP Szklarka Myślniewska. I za chwileczkę będą już podziwiani przez nas w akcji. Już wystartowali. I już w tym momencie jest budowana linia ssawna. Przypomnę, robi to rota druga przy pomocy mechanika. Mechanik właściwie już zakończył swoją funkcję, bo podał klucze, teraz odpala motopompę. Ssawna wykonana równie szybko, ładnie jak w Kobylej Górze, a teraz mamy już w akcji właściwie rota druga tylko ma do zbudowania swoją linię gaśniczą. Woda na rozdzielaczu już jest. Za moment powinna pojawić się w rocie pierwszej. Już ma rota pierwsza wodę, rota druga ma wodę, ale tam nam się węże rozłączyły chyba. I zaraz zobaczymy, jak to będzie.